Zainteresowanie dosyć spore, chociaż co także pan, o, o czym także pan mówił na, na spotkaniu tutaj z, z klientami Askany, no ludzie się raczej boją pająków.
Tak, to prawda, ludzie na ogół się boją pająków, ale później się okazuje, że to jest jednak taki wmówiony lęk. Jeśli się już parę osób odważy wziąć pająka na przykład na ręce, to potem się las z rąk wyciąga i okazuje się, że my tak naprawdę się nie boimy tych pająków. Ten lęk wynika po prostu z niewiedzy, a jak to sobie powiemy, że pająki są miłe, sympatyczne, to już nie ma powodu do, do tego, żeby się bać.
Faktycznie pająki są miłe i sympatyczne?
Ja tak uważam. Jak już się weźmie je na rękę, to się okazuje, że są bardzo fajne, delikatne, mają takie kocie ruchy, można powiedzieć, tak? A przy tym, przy tym nie atakują, to tak można uważać, że są miłe i sympatyczne. Oczywiście część pająków jest agresywnych, ja tego nie ukrywam i też mówię, wszystkie pająki mają jad. Natomiast to nie znaczy, że wszystkie na nas czyhają, wszystkie chcą nam zrobić krzywdę. Niektóre są bardzo pokojowo nastawione i, i można mieć z nimi kontakt nawet przez dotyk. Tak, myślimy, e, wydaje nam się, że pająki od razu gryzą i od razu czyhają na nasze życie. Mam nadzieję, że tutaj będę mógł udowodnić, pokazać, że to nie jest zgodne z prawdą, tak? Że pająki wcale na nas nie polują, nie czyhają na nasze życie. Zresztą jeżeli gdzieś tam wyjrzymy za okno, spotkamy nasze krajowe pająki, typu na przykład krzyżaki. Kto widział krzyżaka goniącego za człowiekiem, niech podniesie rękę.
No co, nikt nie widział? Z tyłu ktoś widział, o, kolega widział, goniącego widziałeś. Znaczy nie człowieka goniącego pająka, tylko pająka goniącego człowieka. Też jeden widział. No to teraz jak tak będę pytał, to się pewnie znajdzie paru odważnych. Ja nie widziałem osobiście. No i większość z nas nie widziała. No to skąd w takim razie ten lęk? Skoro pająki na nas nie polują, nie atakują nas, skąd ten lęk się bierze?
Pająk to jest zwierzę, które łatwo hodować, które można polecić właśnie do hodowli, nawet dzieciom?
Dzieciom tak, o ile oczywiście rodzice będą nad tym miały jakąś, jakiś nadzór. To są bardzo proste stworzenia do hodowli. Nie wiem, czy jest łatwiejsze zwierzę do hodowli. Dlaczego? No, pająk je na przykład raz na pół roku, raz na rok, zdarza się, że mają takie głodówki, więc wystarczy go podlewać jak kwiatka i to tyle, co trzeba robić z takim pająkiem. Co więcej trzeba. <laughs> Bardzo prosty. Oczywiście dobrze jest jednak trochę poznać zwyczaje tych pająków, uczyć się. E, jeśli pająk na przykład nie je, to się nie, nie, nie powiemy, że nie, nie je, wiemy dlaczego. Jeśli się położy na plecach i zacznie dziwnie się ruszać, to dobrze wiedzieć, że właśnie przechodzi wylinkę, tak, zrzuca z siebie skórę i nic mu się tam też złego też nie dzieje. Jak się zakopie, jak coś zrobi, no trzeba poznawać zwyczaje zwierząt, to, ale to wszystko nam później ułatwia hodowlę.
Lepiej kupić sobie takiego pająka w ogrodzie zoologicznym, czy wybrać się na łąkę, czy do ogrodu i sobie takiego znaleźć i, i zabrać do domu?
Wszystko zależy od tego, na ile nam rodzina, powiedzmy, pozwoli, tak? Bo bardzo często takiego dużego ptasznika nam rodzina nie pozwoli hodować. Myśl, mam na myśli małe, małe dzieci, jakieś tam młodsze osoby, więc wtedy możemy hodować, nie wiem, tygrzyka paskowanego, na przykład uroczego naszego polskiego pająka. Jeśli jednak możemy hodować ptasznika, to dobrze jest go kupić od hodowcy, niekoniecznie w sklepie zoologicznym, bo często się zdarza, że te osoby mają, ale oni nic o pająkach nie wiedzą. A u hodowców, u nas na serwisie arachnea kropka org mamy taki specjalny dział dedykowany na bezpieczne zakupy. Tam są hodowcy, którzy mają duże doświadczenie, którzy wiedzą, komu co można sprzedać, tak żeby nie było, że ktoś na Allegro sprzedaje na przykład bardzo agresywnego pająka, a mówi, że jest dla początkujących hodowców, bo mieliśmy takie sytuacje. Tak? Więc dlatego jest taka specjalna akcja. Hodowcy są, którzy wiedzą, co sprzedają i komu można co sprzedawać, także polecam od hodowców. Jeszcze inne pająki, yy, podobnie jak tacy starzy, nie wiem, rzymscy, nie wiem, rycerze, tak można powiedzieć, polują łapiąc taką sieć, e, wygląda gladiatorzy, tak? Wygląda to w ten sposób, że wisząc też nad jakąś ścieżką, czasami mrówki mają jakąś taką swoją stałą ścieżkę, którą chodzą, czy jakieś tam inne, nie wiem, żuczki, tak? Chodzą zawsze w jedną stronę, bo gdzieś tam wiedzą, że jest pożywienie. Wisi taki pająk nad taką ścieżką i nie robi pajęczyny, tylko trzyma w swoich tam kończynach taką pajęczynę, jak coś pod nim przechodzi, zarzuca tą pajęczynę, jakby łapie w objęcia, tak zawija i wtedy może zjeść.
Tak, takiego owada, czyli mają różne pająki, mają różne metody polowania. To nie jest tak, że wszystkie tak samo się zachowują, tylko różne pająki w różny sposób polują na te różne stworzenia. W zależności od tego, czy stworzenia nam latają, czy biegają, to pająki się dostosowują, dopasowują. Nawet, słuchajcie, jest taki pająk, który potrafi imitować zapachy.
Najbardziej słynnym pająkiem jest chyba czarna wdowa, ale sławę ma taką nie, nieprzyjemną.
Tak, to prawda. Wszyscy tutaj też pytają, czy mamy czarną wdowę tutaj w kolekcji. Nie mamy. To jest pająkiem zakazane w Polsce w hodowli. No i słusznie, faktycznie czarna, no, to jest trzydzieści jeden gatunków latrodektusów. Sła-, sława taka negatywna dotyczy w zasadzie dwóch tych pająków, ale są w stanie zabić człowieka, więc lepiej go nie mieć u nas.
To właśnie o, o, o wystawie, czyli o, o tych zwierzakach, które tutaj są, bo to są pająki, ale no nie tylko pająki, tak jeszcze parę innych stworzeń także się tutaj znalazło.
Tak, łącznie mamy sto dwadzieścia okazów. Cała większość to są pająki ptaszniki, które nazywamy tarantulami, ale to nie tylko tarantule, nie tylko te ptaszniki, są też różnego rodzaju owady, a też pajęczaki, bo na przykład mamy fajną kolekcję skorpionów, też można pooglądać, to są pajęczaki. Są pająki właściwe, e, kilka takich gatunków ciekawych, małych pajączków, ale, ale całkiem uroczych i też z, z jakichś krajów egzotycznych. No i takie owady jak, y, y, świerszcze, e, szarańcza, jak karaczany, e, chrząszcze. Także spora kolekcja, można coś sobie znaleźć ciekawego.
Dzisiaj były takie dwie tury spotkań, tak, z, z, z tutaj z ludźmi, szczególnie z dzieciakami. Było coś, co, co zaskoczyło w tych, w tych rozmowach, bo, bo to nie tylko tak, że pan opowiadał, ale także z, zadawał pytania, rozmawiał.
Je-, po-, potwierdzam się przede wszystkim jedna reguła. Dzieci się nie boją pająków. My dzieci uczymy, żeby się bały pająków, ale one są chętni, chętniej biorą, chętniej mają kontakt z pająkami niż dorośli. To się potwierdza. Ale też fajne, zaskaku-, zaskakujące jest to, że mimo wszystko dzieci mają sporą wiedzę o pająkach. Jeżeli gdzieś tam zadawałem pytania, to wyciągał się czasami lasek rąk i dzieciaczki odpowiadały na pytania. Czasami niezbyt, y, łatwe. Y, jaki pająk żyje pod wodą na przykład, tak? E, jaki pająk, y, żyje na kwiatkach i dlaczego nazywa się kwietnikiem. Dzieci mówią, że potrafi zmieniać kolory. To jest fajne, bo czytają, to muszą gdzieś same już wyczytać.
To na koniec jeszcze rada, co zrobić, kiedy w łazience na przykład y, zobaczy się pająka i jak już pierwszy szał minie, te, te dwie minuty krzyku ucichną, co wtedy?
Oczywiście, jeżeli nie chcemy go pozostawić w domu, żeby nałapał komary, to można się pozbyć takiego pająka, ale ja polecam wziąć pudełeczko, na przykład po sałatce, nakryć pająka, wsunąć pod spód między ścianę a pudełko kartkę papieru, wynieść go do piwnicy, niech tam łapie wszelkie robactwo, które nam nie sprzyja. Nie zabijać, ale umiejętnie przenosić na zewnątrz.